Cześć, chciałbym... <laughs> To poszło tak. Dobra, jeszcze raz.
Spróbujmy jeszcze raz, bo nie wiem, jak Cię zaprosić na wyjątkowe wydarzenie, gdzie będzie 9 wyjątkowych prowadzących. Będzie ognisko, będzie taniec, ale co najważniejsze, będzie joga, medytacja, ale wszystko skupione na oddechu, bo ma być to integracja, majowa integracja oddechem, gdzie poprowadzę warsztat, jak być szczęśliwym, że szczęście to nastawienie umysłu, ale co dla mnie nawet jeszcze bardziej ekscytujące, przeprowadzę wywiad. Wywiad z osobą, która zajmuje się różnego rodzaju praktykami oddechowymi, nawet uczy przyszłych nauczycieli oddechu. Oddech niby taka prosta rzecz, ale zapraszam Cię do super towarzystwa, bo będą świetni ludzie i to niedaleko Warszawy, bo jest to ośrodek Oddechowo, więc serdecznie Cię zapraszam. Sprawdź koniecznie, co to jest za wydarzenie, bo moje zaproszenie, moje słowa chyba nie oddają do końca tego, co Cię będzie czekać. Więc mam nadzieję, że do zobaczenia.